Poznajmy bohaterkę, która stoi przed poważnym dylematem: życie pełne samodzielności czy poszukiwanie miłości w świecie, gdzie relacje zdają się być chwilowe i ulotne. Dwóch mężczyzn rywalizuje o jej względy, a ona nie potrafi podjąć decyzji. W jej życie wkrada się frustracja i samotność, mimo licznych prób znalezienia tej właściwej osoby. Czy rzeczywiście lepiej jest być samodzielnym, czy poszukiwać bliskości za wszelką cenę? A może szczęście znajdziemy tam, gdzie najmniej się go spodziewamy? Zastanów się, jakie kryteria są najważniejsze przy wyborze partnera i czy warto czasem odpuścić, by znaleźć prawdziwe szczęście.
Opowiadania pisane przez życie. Zasubskrybuj.
Dwaj wspaniali mężczyźni rywalizują o moje względy. Każdy z nich jest atrakcyjny, jednak różnią się nieco osobowościami. Jestem w kropce, bo nie umiem zdecydować się, który z nich bardziej do mnie pasuje. Każdy zapewne zna historię osiołka, który padł z głodu, gdyż nie potrafił się zdecydować pomiędzy owsem a sianem. Obawiam się, że nadmierne wahanie może mnie drogo kosztować. Przekonuję się, że nadmiar opcji nie jest lepszy od ich braku, a rzeczywistość może zmienić się w jednej chwili. Odpuść sobie, kobieto. Pomyślałam podczas śniadania, po kolejnych bezowocnych próbach odnalezienia drugiej połówki. Świat jest zwariowany. Faceci? Są toksyczni, nudni albo zajęci. Trudno. Singielki również mogą być szczęśliwe, może nawet bardziej niż mężatki. Wściekła, burzyłam się, mieszając jogurt do granic wytrzymałości kubeczka. Moja złość była tak duża, że postanowiłam przestać działać. Przez ostatnie miesiące podjęłam wiele inicjatyw, uczestniczyłam w zajęciach sportowych, odwiedzałam modne lokale, zaczęłam naukę włoskiego od podstaw. Bywałam w wielu miejscach, spotkałam chmary nowych ludzi, zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Ale ani jeden potencjalny ukochany. Byłam po dziurki w nosie samotności. Bardzo modne jest teraz mówić samodzielność, lecz to przecież brednia. Samodzielność posiadam, to prawda, ale doskwiera mi samotność. Brakuje mi drugiej osoby blisko mnie. Kogoś, kto byłby wsparciem. W dzień i w nocy. Co na to mądrzy ludzie od psychiki? Zalecają, by wyjść z domu, otworzyć się na nowe doświadczenia, zacieśniać więzi. Terefere kuku. On chyba nie dostrzega we mnie kobiety. Jestem osobą ekstrawertyczną, nie siedzę w kącie, jestem wszędzie widoczna. I co? Nic. W desperacji założyłam konto na portalu randkowym, co okazało się najgorszą decyzją. Owszem, rozmowy online bywały przyjemnie, lecz spotkania w realu absolutne fiasko. Brakowało chemii. Zamiast oczarowań, seria rozczarowań. Strata czasu.
Dlatego postanowiłam się poddać i przestać szukać partnera. Halinka, którą poznałam na warsztatach rozwojowych dla kobiet, w które również z przyjemnością się angażuję, była najbardziej zawiedziona. Singielka jak ja. To nas zresztą zbliżyło. Halinka jednak nie jest już sama. Zakupiła abonament w nowoczesnym biurze matrymonialnym za sowitą kwotę, z zapewnieniem, że przedstawią jej idealnych kandydatów aż do skutku. Obecnie spotyka się regularnie z chirurgiem. Wygląda to obiecująco, więc Halinka tryska radością i optymizmem, który przelewa także na mnie. Zapisz się do tego biura. Nalega, gdy tylko znajdzie chwilę na telefon do mnie. Łatwo jej mówić. Jest zamożna, więc stać ją na drogi abonament. Ja nie mam takich możliwości. Nie zaciągnę kredytu na biuro matrymonialne, powiedziałam jej stanowczo. Oczywiście, oto sparafrazowana wersja tekstu. Wygląda na to, że się na mnie obraziła, bo przestała do mnie dzwonić. Ale nie ma sensu się tym przejmować, w końcu jej przejdzie. Zdecydowałam, że czas zamknąć ten rozdział mojego życia, chociaż było to niełatwe. Próba życia bez nieustannego myślenia o partnerze przypominała odwyk. Musiałam się stale powstrzymywać, żeby nie ulegać melancholii związanej z byciem samotną. Znalezienie sobie zajęcia stało się moim priorytetem. Zaczęłam uczęszczać na różnego typu warsztaty, zajęcia fitness, oglądać filmy i spotykać się z innymi samotnymi kobietami, których w moim otoczeniu było naprawdę wiele. Byłam wytrwała i przekonywałam samą siebie, że to lepsze rozwiązanie. Bo czy związki naprawdę są takie wspaniałe? Sytuacja zaczęła się poprawiać, gdy nagle zadzwoniła Halinka, niczym bumerang. To było w sobotni poranek, kiedy bardziej stwierdziła niż zapytała. Idziesz z nami na rowery? Z wami? Czyli z tobą i chirurgiem? Spytałam. Ma na imię Jacek, powiedziała nieco pretensjonalnie. Z nami i kolegą Jacka, dodała triumfalnie, jakby odkryła coś niezwykłego. Urządzasz mi swatanie? Odgadłam i dodałam z goryczą, już nie szukam faceta. Przestań! Chcę, żebyś miło spędziła sobotę. A ten Jurek, kolega Jacka, jest naprawdę w porządku. Na pewno się polubicie. Co ci szkodzi spróbować? A przecież uwielbiasz rowery. Dobra, przekonałaś mnie, zgodziłam się. Będę gotowa za godzinę. Muszę przyznać, że Halinka miała rację. Jurek od razu wpadł mi w oko. Był bardzo przystojny. Podobnie jak Jacek, był lekarzem, ale zamiast chirurgii specjalizował się w bardziej estetycznej anestezjologii. Na dodatek miał świetną kondycję i, podobnie jak ja, pasjonował się jazdą na rowerze.
Po naszej pierwszej wspólnej wycieczce zaproponowaliśmy, że będziemy jeździć tylko we dwoje i to bardziej intensywnie. Nasze spotkania stały się regularne, coraz bardziej skomplikowane trasy, coraz trudniejsze treningi, lecz wciąż bez romantycznych podtekstów. Szkoda. Czas mijał, a relacja się nie zmieniała. Chyba nie jestem w jego guście, zwierzyłam się Halince, wyrażając moją frustrację. Traktuje mnie jak dobrego kumpla ze szkoły wojskowej. Dlaczego tak skupiliście się na sporcie? Dopytywała się. Jak się prezentujesz podczas tych spotkań? Spocona, czerwona i w rowerowych getrach? W takim stanie trudno rozbudzić czyjąkolwiek pasję. Co w takim razie powinnam zrobić? Może spróbujesz spotkać się z nim w innych okolicznościach? Co powiesz na teatr? Albo chociaż pójście na kawę po rowerowej przejażdżce. Nie zamierzam się narzucać, burknęłam. To jego zadaniem jest zaproponowanie randki najpierw. Jurek narzucał naprawdę spore tempo. Nie chciał jednak angażować się w nic więcej niż rowerowe przejażdżki czy proste ćwiczenia przed lub po nich. Nasze rozmowy były przyjemne, ale głównie obracały się wokół neutralnych tematów. Choć ta aktywność była zdrowa i sprawiała radość, nie przyczyniła się do zmiany mojego statusu singielki. Frustrację potęgował fakt, że Jurek, jako pierwszy mężczyzna od dawna, bardzo mi się spodobał. Regularna aktywność fizyczna w połączeniu z zamartwianiem się nad tym, jak zdobyć uwagę Jurka, przyniosły pewne korzyści. Schudłam, wysmukliłam sylwetkę, a moje oczy stały się wyraźniejsze. Cieszyło mnie patrzenie w lustro i coraz częściej zauważałam, że obcy mężczyźni przyglądają mi się uważniej, choć nie przepadam za byciem taksowaną wzrokiem. Niemniej jednak podobało mi się to, że zwracam na siebie uwagę, chociaż szkoda, że nie dotyczyło to Jurka. Na Krzysia wpadłam przypadkowo w supermarkecie. Cofając się z wózkiem, zderzyłam się z wysokim brunetem w żółtej puchówce. Przeprosiłam speszona, a on odpowiedział mi uśmiechem tak promiennym, że zrobiło się jaśniej dokoła. Zapewnił, że nic się nie stało, komplementując mnie przy okazji. Poczułam, że rumienię się, a on, mimo fantazyjnego, kolorowego ubioru, wyglądał bardzo interesująco jak artysta. Zauważył, że mu się przyglądam, ale nadal się uśmiechał. Zrezygnowałam z dalszego tłumaczenia się i zgodziłam się na jego propozycję kawy jako rekompensaty za naszą kolizję. Krzyś zasugerował, że pomoże mi bezpiecznie dotrzeć do kasy z zakupami, a ja uznałam, że miło będzie spędzić chwilę w jego towarzystwie. Choć potrzebowałam jeszcze paru rzeczy, uległam entuzjazmowi tej spontanicznej sytuacji.
Halinka mnie zbeształa. Te zakupy zakończyliśmy razem, w bardzo wesołej atmosferze, były żarty, śmiechy i wzajemne komplementy. Krzysiek zapakował nasze zakupy do mojego samochodu, a ja, zgodnie z obietnicą, zgodziłam się pójść z nim na kawę. Rozmowa z nim była naprawdę przyjemna. Wreszcie poczułam się kobieco, zalotnie, gdyż Krzyś nie szczędził mi komplementów. To było znacznie lepsze niż u Jurka. Spodobało mi się to, więc Krzysiek dostał nagrodę w postaci mojego numeru telefonu. Jeszcze tego samego wieczoru przysłał pierwszy SMS, kim jesteś, że nie da się o tobie zapomnieć. Nie do końca wiedziałam, co odpisać, chociaż te słowa były bardzo przyjemne. Rano przyszedł kolejny SMS, dzień dobry, piękna. Co byś powiedziała na drugie śniadanie w moim towarzystwie? Odpowiedziałam dość zdawkowo, miła oferta, ale mam pracę. On jednak nie ustępował, to może namówię cię na kolację? Szybkie tempo trochę mnie zaskoczyło, ale było to miłe. Na wieczór miałam już zaplanowany trening z Jurkiem. No i co z tego? Randka jest lepsza. Pomyślałam. Jeśli to będzie coś tak kolorowego jak ty, to chętnie odpisałam. To poprawiło mi humor, mimo że musiałam odwołać rowerowe spotkanie z Jurkiem. Wysłałam mu krótki SMS. Zareagował ze zrozumieniem. W przeciwieństwie do Halinki, do której zadzwoniłam, aby pochwalić się nadchodzącą randką. No jak to? Obruszyła się. A Jerzy? Co Jerzy? Lubi pościgać się ze mną na rowerach i super, ale to chyba nie powód, żebym rezygnowała z randek. Wydawało mi się, że traktujesz go poważniej, powiedziała z wyrzutem Halinka. Myślałam, że będziemy razem, ty z Jerzym, a ja z Jackiem wyjeżdżać na wakacje, spędzać Sylwestra. Jasne. To jeszcze jak para gołąbeczków wszyscy czworo pójdźmy do ślubu. Zirytowałam się. Może i do ślubu? To byłoby cudowne. Halinka zaczęła fantazjować. Dziewczyno, czas się obudzić. Twoje marzenia są miłe, ale nierealne. Już tyle razy tłumaczyłam ci, że Jurek nie widzi we mnie swojej przyszłej narzeczonej. No bo paradujesz przed nim w przepoconych ciuchach i nie chcesz mnie słuchać. Ponownie się posprzeczałyśmy, ale to u nas standard, więc nie przejęłam się tym za bardzo. Do domu wracałam pełna energii, musiałam wziąć kąpiel, zrobić makijaż, ułożyć włosy, wybrać sukienkę, dobrać buty, torebkę. Która z nas nie kocha randek? A ja nie byłam na żadnej od dłuższego czasu. Nasz wspólny wieczór był udany. Okazało się, że Krzyś tak szaleje ze strojami i kolorami, bo jest plastykiem, więc mój instynkt mnie nie zawiódł. Ale z samego malowania trudno się utrzymać, więc na co dzień prowadzi zajęcia plastyczne dla przedszkolaków. Cóż za oryginalny zawód jak na faceta. Zarzucanie dwóch wędek naraz męczy mnie już solidnie.
Spędziliśmy z Krzyśkiem przemiły wieczór w niewielkiej restauracji, gdzie serwowano dania z miejscowych produktów. Obsypał mnie komplementami, wspólnie się śmialiśmy i rozmawialiśmy na interesujące tematy. Naprawdę się odprężyłam i byłam gotowa na więcej. Nie przewidziałam jednak, że Halinka tak łatwo nie odpuści. Moja koleżanka zadzwoniła do Jerzego, żeby poinformować go, że wkradł się konkurent do mojego serca. Dowiedziałam się o tym, bo Halinka od razu do mnie zadzwoniła. Był zazdrosny, dało się to wyczuć. Oznajmiła z triumfem. Powiedziałam mu, że miał swoją okazję i czemu z niej nie skorzystał. I że może jeszcze nie wszystko stracone. Oszalałaś? Po co się mieszasz w to wszystko? Krzyknęłam z wściekłością. Bo nie radzicie sobie z tym? Odpowiedziała pytaniem. Jurek ci się podoba, sama tak mówiłaś. Ty jemu też. Po co ci teraz ten Krzyś? Krzysiek też mi się podoba. Jakiś tam artysta? Do tego niespełniony? Ile on właściwie zarabia, kobieto? Materialistka. Raczej realistka. Lekarz to lekarz. Halinka, błagam, jeszcze chwila i przestanę się z tobą zadawać. Krzysiek jest zainteresowany mną naprawdę. A Jerzemu włączył się syndrom psa ogrodnika. Krzysiek jest zbyt impulsywny. Jerzy to staroświecka dusza. Nie kombinuj. Sama sobie poradzę. Niestety, było już chyba za późno. Jerzy obudził się jakby z uśpienia. Jeszcze tego samego dnia zjawił się u mnie z niespodzianką, bukietem pąsowych róż. Zaskoczył mnie zupełnie nowym wcieleniem. Oczywiście wpuściłam go. I poznałam anestezjologa z zupełnie nowej strony. Było to odurzające doświadczenie, dokładnie takie, o jakim marzyłam. Teraz mam dwóch wyjątkowych mężczyzn starających się o moją uwagę. Obaj są mi bliscy, choć różnią się od siebie. Powinnam podjąć decyzję i jednego z nich odprawić, lecz nie wiem którego. Jerzego znam lepiej, mamy wspólne zainteresowania i jest szanowanym lekarzem. W końcu zaczęło mu na mnie zależeć, choć jest dość tradycyjny. Krzysiek za to jest pełen kolorów, kreatywny i uwielbia mnie jak nikt dotąd. Jest to bardzo pociągające. Jerzy jest świadomy istnienia Krzyśka i zdecydował się walczyć o mnie. Krzysiek nic o Jerzym nie wie, bo co miałabym mu powiedzieć? Wstyd się przyznać, ale umawiam się z nimi oboma i mam coraz większy chaos w głowie. Wiem, że nie powinnam tego ciągnąć. Powinnam coś postanowić, ale nie potrafię. I prawdę mówiąc, podoba mi się to, bo przy obu czuję się świetnie. Z drugiej strony, męczy mnie ta podwójna gra. Dałam sobie miesiąc, by zdecydować. Nie chcę ranić żadnego z nich, więc muszę w końcu dokonać wyboru. Mam nadzieję, że będzie on właściwy.
Opowiadania pisane przez życie. Zasubskrybuj.